Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kamis_Gamer. Dzisiaj, no, sami wiecie co ten będziemy robić. Znowu jesteśmy na Axelowie, bardzo się cieszę. I jeden widz mnie chyba tu przywitał. Mogę się z nim przywitać? Przywitam się z nim. Dobra. Hejo, hejo, <laughs> tak. Dobra. Bardzo dawno mnie tu nie było. Bardzo dawno. Jakieś, nie wiem, z miesiąc? Już zapomniałem, co ja tu mam. Wow. Dawno mnie tu nie było. Bardzo dawno. Boże. Jak tu ładnie. To potrafię ładnie budować, a indziej nie. Ja, ale tu ślicznie, na serio. Postarałem się tu. Ja. Ładnie, to super. Hmm. Dzisiaj w planach mam nie wiem co. W planach może dzisiaj zrobimy automatyczną farmę trzciny cukrowej. Jest pewien problem. Trzeba <laughs> powiększyć nasze studio do tam, żebym musiał to ten przychodzić mniej. Chcę tu sobie tak pod bazą. A właśnie! Trzeba otworzyć naszą ulubioną rzecz. Dzienna. Zobaczmy. No i bardzo się cieszę. O, dwa. No to idealnie spawn. Sobie pójdziemy. Au! Bardzo się cieszę, że tu wróciłem bardzo. Idealnie dwie skrzynie jeszcze do kolekcji. Idealnie. Oczywiście, kto mnie zna na Axelcrafcie, chętnie, żeby, żebyście do mnie wpadali, pisali. Bardzo się będę cieszył, cie, cieszył, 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 cieszył. Będę wam odpowiadał. Oczywiście też. Cieszę się strasznie, że tu jestem. Yy, dobra, trzeba jedzonko zabrać, które sobie odłożyłem. Ja, ale na serio to ładnie, nie, tu tak dawno nie było. I szkoda, że to nie jest na Minecraft kropka dwadzieścia. Bo fajnie by się zwiedzało.
Dobra, a! I wkrótce będą też nowe tryby, z czego się bardzo cieszę też. Co ja tu mam? A, diamentowy kilof. Ej, dobra. Co ja, czy ja mam jakieś quizy? Wiem, jakie quizy. Bo ja wcześniej nagrywałem i to, że można to powiedzieć, zapomniałem. I to jest moja nieurobiona misja, tak szczerze. Chciałem to na serio nagrać i nagrywałem już, ale coś mi chyba wtedy przeszkodziło, nie pamiętam co. Możemy iść dzisiaj do kopalni, zdobyć trochę rzeczy, jak węgiel. Tu jest. Trzeba tak zrobić, żeby był tak. Dobra. Tak jest, to git. Super. Dobra, idziemy, no. Idziemy. Śmiałbym się, aby ktoś się chował w tej jaskini. Kordów nie pokazuję. Oczywiście. Tam nie byłam nigdy. Coś w ogóle jest? Chyba nie. A jakby coś było, to bym tak pewnie nie poszedł. Dobra, lecimy na sam dół. Gdzie zabrałem siekierę? Um. A, i przyszłem tu ogólnie po redstone, bo chciałbym dzisiaj jeszcze zrobić automatyczną farmę trzciny cukrowej, a do tego jest potrzebne no parę rzeczy, które oczywiście ja nie mam. Ja mam teraz pod... Ale... A! Ja mam pod bazą ten... Y... Pod bazą mam... W ogóle nie wiecie, że ja mam pod bazą takie coś. Jak? Dobra, dzisiaj górnictwo <laughs> będzie wlatywało. Nie idziemy. Ja, ja bym wiedział o tym wcześniej. To bym tu już miał takie plany.
A to jest w ogóle moja działka. To jak on wybuchnie, to chyba nic się nie stanie. W ogóle skąd ja zdobyłem ten miecz? Ktoś pamięta? No, nic nie wybuchnie. Dobra. To ja się nie boję już tych potworów. Czy on spadł? Dobra, nieważne. Chciałem go za... prędzej zabić, ale nie można. Help roll. Ta skrzynia bez sensu była. Nie takie fajne rzeczy. Mam nadzieję, że w innej skrzyni będą jakieś fajniejsze rzeczy. Ja lepiej, żebym się z... Ja wam dzisiaj leci dzień, dzionek, <laughs> dzionek, dzień, dzionek. Mi super, jak zawsze. Dlatego super, że nagrywam odcinek i że mam takich cudownych widzów, których za chwilę będzie czterdzieści. Czekam tylko na jedną już. Chyba, że już jest. Nie, nie ma. Szkoda. Robiliśmy tu z... A! I sobota jest kiedy? <gasps> Specjal jest w sobotę, kto by nie wiedział. Powrót. Ja się cieszę, że są wakacje, ale ja akurat lubię swoją szkołę. Kto widział ten, tego shorta, to czego i tak, jakiego przedmiotu najbardziej nie lubię? Możecie pisać w komentarzach, bo powiedziałem to na jednym shorcie. Czy ja złoto potrzebuję? No, zawsze na końcu.
Dobra, nie mówi, nie mówiłem, jeszcze przestraszyłem. A i już drugą stroną. Gdzieś tam jest jakaś droga. Uwaga, działka ja już przedawniła się. Właśnie. Dzie- dzięki za przypomnienie, bo nie wiem. Ja muszę sprawdzić tam. Ja muszę ten, najwyżej ten, zapłacić z moich pieniążków tu. W ogóle ja mam dużo tu level. One się zbagowały. Weszłem i wyszedłem. Diamenty! Dwa diamenty! A, oj, oj, oj. To chyba nie chciałem być. Muszę trzeba teleportować. Dobra. Nie spodziewałem się, że zdobędziemy diamenty. Spodziewałem się wszystkiego, że nic nie znajdę. Tu mam redstone. Ile mam redstone? Motory mogę dać, świecące mogę dać. I się przestraszyłem mojego wiatraka. Napiszcie, czemu tu nie, nie rośnie mi te owoce? One tylko w nocy, czy w ciemnym miejscu potrzebują? Ale że diamenty znaleźliśmy. W ogóle. Właśnie, ja wszystko miałem, ale czemu ja straciłem cały set?
Ja czekam na Boguta też musimy, bo chcę się zapytać, czy nagramy razem odcinek na właśnie Axelcrafcie. Ale cały czas nie gra. Konik! Konik! Boże, jak tu ładnie. A właśnie, przedawnienie musisz zobaczyć. Dobrze, że zapłacę czternaście. Przecież mam uprawnienia. Działka. Panel. Działka. Opuść. Nie. Wyrzuć. Nie wiem, jakąś... Kamis cztery. Dobra, tu mam. Nie, bo jak już... No dobra. Zobaczmy. I cały czas zbieram trzydzieści k, tak? Ile tam? Y, ty. Pokażę wam to. YouTuber. Aby uzyskać rangę YouTubera, należy posiadać minimum trzydzieści tysięcy subskrypcji na kanale YouTube oraz nagrywać filmy z AxelCraft. Jeśli spełniasz wymagania i chcesz otrzymać rangę YouTubera, zgłoś się do właściciela serwera YouTuber. Widzicie? Czemu ty się, szkielecie, nie palisz? Czemu? Jak ja ci... O, nie, myślę, że jest. Mi się to nagrywa? Nagrywa, dobra. Nie wiem, możemy to uznać jako wejście do kopalni. Dzisiaj taki powrót, szczerze, do działki robimy bardziej. Bardziej chciałem tu właśnie tak z wami porozmawiać, z tą działkę sobie przypomnieć. Żeby było właśnie fajniej. W następnym odcinku myślę, że ta farma trzciny cukrowej i napiszcie mi w komentarzach, czy ja to mam dać w kopalni to te świecące jagody. Napi- napiszcie w komentarzach. I czy byście chcieli inne serwery? Napiszcie w komentarzach, tak. Musicie napisać. Więc pożegnajmy się. Więc do zobaczenia, no i cześć!